Jeśli tak właśnie wyglądają wasze itemy, a chcielibyście, by wyglądały właśnie tak, to znajdujecie się w idealnym miejscu. Pokażę wam nie tylko, jak zrobić to krok po kroku, ale także jak możecie go łatwo pod siebie zedytować. Mówi do was oczywiście Spartacus, miłego oglądania. W samej grze itemy na glebie wyglądają właśnie w taki oto sposób. Co musimy zrobić teraz, żeby to się zmieniło? Przejdziemy sobie teraz na szybko do strony, którą oczywiście będziecie mieli w opisie. Po prawej stronie macie trzy kropeczki, klikamy pobierz, pobieracie to sobie tam, gdzie chcecie. I teraz co ważne, przechodzimy do opcji. W ustawieniach game, w zakładce, otwieramy sobie tutaj z prawej taki folder. Przeciągamy to, co pobraliśmy. I teraz tutaj powinno nam się to pojawić. Klikamy. Czasami może nie zadziałać, tutaj mamy opcję po prostu odświeżenia, ale jak widzicie, od razu zadziałało. Dosłownie robicie to w jedną malutką minutkę. Do edycji tego wszystkiego zaraz na spokojnie sobie przejdziemy. Chciałbym wam jeszcze pokazać na szybko mój filtr, który po prostu podkreśla nam simulacrum, splintery i breachowskie, które się farmi po prostu, no ja akurat nałogowo farmię je ciągle na te 15 mapach. No i dodałem sobie także Exalcika jako Divine'a, jako jego wygląd i dźwięk, ponieważ bardzo lubię ten dźwięk, a Divine dropi mi tak rzadko, że ten Exalcik z dźwiękiem Divine'a jest dla mnie takim urozmaiceniem na tych mapach. Jakby nie nudzą mi się aż tak może dzięki temu, nie? Jeśli będzie interesował was ten mój filtr, to możecie sobie przejść na mojego Discorda i tutaj, jak widzicie, w kategorii Path of Exile jest taka zakładka jak poe filtr i dodałem tutaj Neversinka jako podstawowy filtr do pobrania i tutaj jest ten mój wariant, który tam sobie pod siebie zedytowałem. Więc jeśli kogoś to interesuje, no to zapraszam serdecznie na Discorda, można pobrać. Ale doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że jest dość późno w lidze i większość podstawowego filtru na pewno już używa. Także niektórzy z was pewnie czekają do tego, aż pokażę wam, jak je zedytować. No to przechodzimy sobie do byle jakiego filtra, oczywiście ten podstawowy, odpalamy go za pomocą poradniczka. No czekajcie, bo ja tu chyba trade'a mam jakiegoś 7 egzaltów, to się nie opłaca. Jak już odpaliliśmy sobie ten filtr, no to tutaj dla niektórych może się wydawać to wszystko czarną magią, bo to wszystko jest oczywiście spisane, kolory, dźwięki i tak dalej w formie tekstu. No CSS się kłania. Co zatem możemy zrobić, jeśli dla nas to jest całkowicie czarna magia i nie chcielibyśmy za bardzo grzebać, bo po prostu nie znamy się na rzeczy i nie wiemy, co byśmy w ogóle mogli tutaj zmienić. No i jest takie bardzo łatwe rozwiązanie, mianowicie chat GPT. Skopiujmy sobie to wszystko, Ctrl A i Ctrl C i możemy sobie teraz napisać do takiego czatu GPT, do którego oczywiście każdy z nas ma darmowy dostęp. Jak już jesteśmy w czacie GPT, to możemy go bardzo łatwo wykorzystać. Wpisujemy jakąkolwiek frazę. Chciałbyś mi pomóc z filtrem w of Exile 2. Zobaczmy, co odpisze. Pewnie, jeśli potrzebujesz pomocy. Na, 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 na. Super. Wyślę ci teraz kod źródłowy. I możemy zaznaczyć. O. Wysyłamy Enter. Stworzony przez Neversinka, dokładnie, bo to oczywiście nie jest mój filtr, on jest stworzony przez Neversinka. Od lat tworzy nam filtry. I teraz co by nas interesowało? Na przykład załóżmy, że chciałbym tego Exalta dodać. Oczywiście można się tu bawić kolorami i tak dalej. Możecie nawet usuwać pewne rzeczy, jeśli wam się nie podobają jakieś białe itemy na glebie, no to możecie je usunąć. Ale ja na przykład chciałbym, żeby on mi sprawił, żeby Exalt wyglądał tak jak Divine. Dokładnie tak jak mam to u siebie. Exalted Orb miał taki sam efekt jak Divine Orb. Oczywiście wystarczy czytać to, co on pisze ze zrozumieniem, albo można go poprosić o to, żeby uwzględnił te wszystkie zmiany dosłownie w kodzie i podał wam caluteńki kod, po prostu go kopiujecie i wklejacie. Także to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Będę wdzięczny za każdego pojedynczego lajka i za każdy komentarz. Uwielbiam czytać wasze komentarze. Wkrótce na dniach powinien pojawić się buildzik właśnie do tej postaci, ale wydałem na ten build tak około 15 divine'ów. Te 15 mapy z Delirium, jak widzicie, full breache, idealnie to wygląda. Dobiłem 9.2 level, lecimy trochę dalej, strasznie długo bije się te levele, ale bardzo, bardzo dobrze sobie radzi ten buildzik. Także mówił do was Spartakus, widzimy się w kolejnych poradnikach. Na razie i cześć.